Czcigodni kapłani z księdzem Infułatem na czele, drogie siostry zakonne, umiłowany ludu Boży. Cudowne jest to, że w liturgiczne wspomnienie świętej Kingi gromadzimy się w tym wyjątkowym miejscu, by dziękować Bogu za dar życia konsekrowanego. Gromadzimy się jako ludzie religijni, wierzący, chodzący do świątyni, żeby dziękować Bogu za te kobiety, które potrafią zostawić to, co związane ze światem, żeby zamknąć się dla Pana. Myślę, że kiedyś na drugim brzegu dowiemy się, ile zawdzięczamy tym kobietom, które modlą się za nas, nie znając naszych imion, nazwisk, ofiarują swoje modlitwy, cierpienia, posty. Jestem tu od kilku dni i widzę, ile osób przychodzi do furty klasztornej, prosząc siostry o modlitwę. Ale mam czasem takie wrażenie, że te same osoby mają drugie oblicze. Kiedy są w innym towarzystwie, potrafią mówić niewybredne dowcipy, żarty na temat sióstr, ich wyglądu. Jakie to proste zmienić oblicze. Kiedy potrzebuję pomocy, jestem bardzo życzliwy i cieszę się, że te osoby są. Kiedy znajduję się w innym towarzystwie, mówię całkiem coś innego. Potrzebne są siostry zakonne. Potrzebna jest ich modlitwa, ofiara i to życie. I jakże szczęśliwe są te miasta, te miejscowości, które mają domy klasztorne, zgromadzenia, gdzie są siostry, które modlą się dzień i noc za nas wszystkich. Ale nie ma za wiele kandydatek do zgromadzenia, do życia konsekrowanego. Dlaczego? Bo nie ma ogólnej zachęty, nie ma radości, kiedy ktoś chce pójść na tę drogę. Niedawno, prowadząc rekolekcje dla sióstr zakonnych przed ślubami wieczystymi, przeżyłem doświadczenie i noszę w sercu jedną z sióstr. Na swoje śluby wieczyste zaprosiła mamę i tatę, rodzeństwo. Nie tylko ona składała śluby wieczyste, były też inne siostry, ale tylko do niej nikt nie przyjechał. Na kilka dni przed ślubami wieczystymi otrzymała list od rodziców, że nie mają już córki.
Płakała jak dziecko. Gdyby rodzice pojęli, czym jest powołanie zakonne i kapłańskie, to dziękowaliby Bogu, że oko Bożej Opatrzności spoczęło na ich dzieciach, a nie wyrzekaliby się tych dzieci. A może i ty, kiedy usłyszałeś od swojej córki, że podoba się jej to życie, robiłeś wszystko, aby zmieniła zdanie, bo przecież jest piękna. Jest tak inteligentna i ma tyle talentów, że może zrobić wielką karierę. Oj, nie masz wiary. Jeśli pójście za Chrystusem nie jest karierą, nie jest szczęściem, nie gniewaj się, ale nie masz wiary. Potrzeba nam dzisiaj ludzi naprawdę wzruszonych Chrystusem, którzy pójdą, aby to nasze dziś, jutro czynić piękniejszym od wczoraj. Ale nasze dzisiejsze spotkanie też jest dobrą okazją, żeby dziękować Bogu za powołanych do kapłaństwa. Nie wiem, dlaczego tak jest, że na sprawowanie tych wyjątkowych tajemnic Bóg nie zsyła anioła czy archanioła, ale wybiera człowieka i czyni go kustoszem tego, co Boże, tego, co święte. Gdybym teraz każdemu z was rozdał kartkę z długopisem i poprosił, jaką siostrę zakonną chcielibyście spotkać w swoim życiu, jakiego księdza, to sądzę, że wszyscy napisalibyście to jedno. Ludzi naprawdę z powołania. Ale powiem wam, że taka siostra zakonna z powołania, taki ksiądz z powołania potrzebuje dużo, dużo więcej modlitwy niż każdy inny człowiek. Dlaczego? Spójrz. Niewiele ostatnio dziennikarzy interesuje fakt, że rozpadają się małżeństwa. Nie piszą o tym zbyt wiele i nie mówią ani w internecie, ani w radiu, ani w telewizji. Ale wystarczy, że jeden ksiądz zrobi coś głupiego. Tak głupiego, że z zawstydzenia trzeba oczy zamknąć. Wszyscy o tym mówią. Wszyscy o tym piszą. Nawet ty powiedziałeś kiedyś, że wszyscy księża są tacy sami. Powiedz mi, co mam zrobić, żebyś mi uwierzył, że nie wszyscy księża są tacy sami? Że nie wszystkie siostry zakonne są takie same.
Jakże łatwo jest uogólnić. Jakże łatwo jest skrzywdzić jedną opinią, jednym gestem, jednym spojrzeniem. Kilka lat temu wracaliśmy z Lublina do diecezji jednym samochodem czterech księży. To był ten czas, kiedy dziś już świętej pamięci Andrzej Lepper organizował strajki, protesty, wysypywanie zboża, palenie opon. Podjeżdżamy, gdzieś to było na Kielecczyźnie. Siedzę obok kierowcy, podjeżdżamy i pytamy, czy przejedziemy tamtędy. Ktoś mówi, księży przepuszczą, proszę jechać. Miałem uchylone okno. Podjeżdżamy pod protestujących i mówię, przepraszam, czy panowie nas przepuszczą? Wracamy do domu. I wtedy jeden z młodych ludzi stojący obok splunął w moją stronę. I jego plwociny zatrzymały się na moim policzku. Nic o mnie nie wiedział. Nawet nie znał mojego imienia. Sądzę, że nie zapamiętał koloru moich oczu. Tylko dlatego, że byłem księdzem, splunął na mnie. Wstydzę się tego, co wtedy powiedziałem. Ale patrząc mu prosto w oczy, powiedziałem, chłopcze, pamiętaj, będziesz bardzo prosił Boga, żeby przed śmiercią sprowadził ci kapłana, który cię rozgrzeszy, bo go nie będzie. Kiedy sam ochłonąłem z emocji, prosiłem Boga, żeby nie złapał mnie za tamte słowa, bo też jestem tylko człowiekiem. Nie chciejcie życia bez księdza. Takie życie naprawdę jest bardzo trudne. Ja sam, choć jestem księdzem, choćbym siedział dzień i noc w konfesjonale, to nie udzielę sobie rozgrzeszenia. Potrzebuję księdza. Dlatego wszystkim wam, którzy modlicie się za osoby powołane do kapłaństwa i zakonu, chcę dzisiaj powiedzieć szczerym sercem dziękuję. I chcę was zapewnić, że do was kapłan zdąży z kapłańską posługą przed ostatnim oddechem. Naprawdę zdąży. Ale dzisiejsze nasze spotkanie też jest dobrym momentem, żeby przeprosić za wszystko, co nie było piękne w naszym życiu. Niepotrzebne spojrzenie, słowo, humor, czy gest, czy dotyk. To dobry moment, żeby powiedzieć przepraszam.
Dzisiejsze spotkanie u świętej Kingi jest dobrym, dobrą okazją, żeby prosić o modlitwę. Módlcie się za powołanych do kapłaństwa i zakonu, żeby ich nigdy nie brakowało. Módlcie się za swoje dzieci, żeby były wielkoduszne w odpowiedzi na Boże powołanie i nie bójcie się tego. Kiedy kilka miesięcy temu spotkałem się z katolikami we Francji, głosząc rekolekcje, oni mieli jedno życzenie, żeby nie musieli umierać bez księdza, bo nie ma księdza. Pytali, co mają robić, żeby młodzi ludzie nie bali się pójść za Chrystusem, żeby się nie lękali zostawić tego, co jest i tego, jak ludzie reagują, tylko żeby poszli za Chrystusem. Módlcie się o nowe i święte powołania kapłańskie i zakonne, bo smutne są te parafie, gdzie puste są kościoły bez księdza i puste są konfesjonały. Wtedy życie naprawdę staje się koszmarem. Ale chciałbym was dzisiaj w sposób wyjątkowy poprosić o modlitwę za tych, którzy odeszli z kapłaństwa. I nie zdradzam żadnej tajemnicy. Jest to ogólnie dostępne, ta informacja, że przez ostatnie dwanaście lat u nas w Polsce z kapłaństwa odeszło sześciuset trzydziestu sześciu księży. I nie dlatego, że w kimś się zakochali. Oni byli zmęczeni anonim, anonimowym telefonem, anonimami pisanymi, ciągłymi pretensjami, ciągłym niezadowoleniem. Szkołą byli zmęczeni. Można być zmęczonym. Ale wielu odeszło, bo ktoś ich wyrwał poprzez zakochanie. Proszę zapamiętać to, co teraz powiem. Proszę wybaczyć moją brutalną szczerość. Ksiądz nigdy nie był, nigdy nie jest i nigdy nie będzie materiałem na męża czy kochanka. Nigdy nie był, nigdy nie jest i nigdy nie będzie. I proszę, gdyby kiedykolwiek stanął przed wami ksiądz i oznajmił, że odchodzi, proszę, nie nagradzajcie tego oklaskami, tylko się módlcie o łaskę Piotrowej łzy. Nie spotkałem księdza, który przez to, że odszedł, był naprawdę w życiu szczęśliwy.
Miał niejedną ze zgryzoty nieprzespaną noc. Dlatego módlcie się za nas, za osoby powołane do kapłaństwa i zakonu, abyśmy nie zdradzili, nie odeszli, abyśmy byli święci, abyśmy byli znakiem jasnym i czytelnym, a nigdy zamazanym czy rozbitym. Amen.